Hej. Bardzo fajny temat i bardzo ciekawy temat. Tak jak u mnie zawsze na kanale, <laughs> każdy temat jest ważny i ciekawy. To już powiedziałem wielokrotnie. Kobiety, które mówią do ciebie, no ale kto cię skrzywdził? Kto cię tak skrzywdził? Powiedz. Ona cię widzi tak naprawdę, rozmawiacie z sobą pół godziny, godzinę, a ona już mówi już na starcie, kto cię tak skrzywdził? Kto cię tak skrzywdził? Przecież kobieta dobrze wychowana, z normalnego domu, normalnie funkcjonująca i fajna, <laughs> nawet by na taki pomysł nie wpadła, bo ona nie wie, co to skrzywdzenie, co to jakieś tam dziwne zachowanie. Więc nawet nie wpadłaby na taki pomysł, żeby po pół godzinie rozmowy pytać, czy tam po godzinie, czy po jakiejś krótkiej chwili, kto cię tak skrzywdził? Kto cię tak skrzywdził? Więc już na starcie od razu by mi się zapaliła po takim zdaniu czerwona lampka, z kim mamy do czynienia, do czego ta kobieta jest nam potrzebna, do czego ona ma nam służyć. Od razu pierwszy napis by mi się pojawił na głowie. Czasami może oczywiście się pojawić taka kobieta, która jest seksowna, ładna, czasem ciekawa i też z tym zapytaniem swoim, kto cię tak skrzywdził, no ale jest tak, tak piękna, tak atrakcyjna wizualnie, że po prostu możesz przymknąć na to oko. Ale przymknąć na to oko do krótkotrwałych spotkań, a nie do dłuższego etapu twojego życia, ponieważ to pytanie, kto cię tak skrzywdził, będzie aktualne, ponieważ ona cię tak będzie krzywdziła i to będzie w tym momencie aktualne pytanie do ciebie i stan, w którym będziesz przebywał, to będzie krzywdzący dla ciebie przez nią. To jest oczywiście takie moje skromne zdanie, ponieważ te kobiety, które tak po krótkiej chwili pytają, kto cię tak skrzywdził, kto cię tak skrzywdził, same gdzieś tam mocno zostały skrzywdzone, same są albo borderline, albo jeszcze jakieś tam panie, które przeszły przez dziwne, dziwne wcześniejsze życie. Tak bym je nazwał w skrócie, bez większych tam wywodów, więc jeżeli usłyszycie takie zdanie do Was po krótkim, krótkim czasie, kto cię tak skrzywdził, czerwona lampka w głowie, aha, czyli Czyli już wiemy, co mamy robić. Oczywiście to jest tylko zawsze moja perspektywa patrzenia, ponieważ moje obserwacje są takie, twoje może będą zupełnie inne. Może ty inaczej będziesz dostrzegał coś, co ja widzę przez ciemne okulary. To tak jak byliśmy na pewnym wyjeździe z takim chłopakiem i on mówi do mnie, widzieliśmy tego samego człowieka, to jest nieprawdopodobne. Ja do teraz <laughs> nie wiem tak naprawdę, kto miał rację, nie? No ale to akurat nie jest istotne, to chodzi o fakt, jak można widzieć tą samą osobę i mieć różne zdania. Czyli był pewien chłopak, który dziwnie się zachowywał na tej wycieczce. Miał po prostu ruchy takie nieskoordynowane, ale to był taki, można powiedzieć, biznesmen, o tak bym powiedział. Biznesmen, który albo mu coś na chwilę coś tam mu się stało, albo no, że sam do siebie rozmawiał i takie miał ruchy, które nabył od niedawna, o tak bym powiedział. Więc ta wycieczka była taką albo terapią, albo po prostu no już od jakiegoś czasu ma ten stan. I ja widziałem jego i on go widział. I później go zobaczyliśmy w pewnym miejscu w Szczecinie, bo gdzieś tam prowadzi jakieś biznesy. I ja mówię, że to jest on, <laughs> a on mówi, że to nie jest on. Że podobny, ale to nie jest on. I zobaczcie, jak można różnie widzieć tą samą perspektywę. Więc ja zawsze powtarzam, że moje filmy są nagrywane z mojej perspektywy, z moich obserwacji. Ja mogłem zaobserwować 1000 kobiet, które są takie, a ty zaobserwujesz akurat, tak jak ktoś wygrał w Totka, tą jedyną, która będzie od tej normy odchodziła. Też tak może być, zgadza się. Ale pamiętaj o jednej rzeczy na koniec, że życie masz jedno i jak sobie poukładasz, tak się wyśpisz. Warto sobie układać życie z kobietami, które mają ciekawszą perspektywę, nie mają pytań, kto cię tak skrzywdził, nie są <laughs> przyrostem formy nad treścią. Po prostu, tak jak większość ludzi mądrych ceni sobie normalność, to ja również będę o tym powtarzał i będę również was do tego namawiał. W wyborze do kobiet. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyście mieli problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Hej!